Kolejnym projektem, który chcemy zrealizować, będzie jednostka mnożąca dwubitowo, ale z wykorzystaniem wyrażenia, czyli po przeanalizowaniu działania jednostki mnożącej dwubitowej potrafimy z tablic Karnaugh wyprowadzić wyrażenia zoptymalizowane, zminimalizowane i mając te wyrażenia, niekoniecznie znając wygląd schematu. Oczywiście to są bardzo proste układy, momentalnie jesteśmy w stanie narysować je odpowiednio, ale gdybyśmy właśnie nie chcieli tej pracy wykonywać, a mieli wyłącznie wyrażenia, jest to wystarczające do tego, żeby w Verilogu opisać taką strukturę. Czyli można powiedzieć, to jest przykład, mając wyrażenia, chciałbym zrealizować moduł. Założymy nowy projekt, w którym zrealizujemy, może nie tyle nowy projekt, bo jak widzicie, tutaj mam wcześniej powstałe projekty związane z mnożeniem w innych filmach umieszczone. Stworzymy jakby oddzielne źródło, stworzymy nowy moduł Verilogu, nazwijmy go jakiś main mul dwa bit gates, tak, czyli na bramkach, jakaś taka nazwa spójna, logiczna, zrozumiała na pierwszy rzut oka. Robimy oczywiście next. Ja pokażę Wam, wkleję ten kod, żeby ten film nie był zbyt długi, ale oczywiście w tym miejscu możemy zadeklarować, tak jak poprzednio, dwa wejścia A i B dwubitowe, czyli od jeden do zera. No i oczywiście wyjście Y, które jest dwukrotnie większe niż wejścia, czyli trzy do zera, czterobitowe wyjście. Ja tego nie będę robił, tak jak mówiłem, żeby troszeczkę film był krótszy, łatwiejszy do uploadu, więc możemy zrobić next i finish. On nam wytworzy po prostu pusty, niemal zupełnie pusty szablon. Ja go zlikwiduję i wkleję kod, który wcześniej przygotowałem, zgodnie z materiałem umieszczonym w module mnożenia, z wyjaśnieniem, jak działa właśnie jednostka mnożąca dwubitowa, jak wyprowadzić poszczególne wyrażenia. Zapisujemy ten moduł i przechodzimy do testu. Oczywiście zaznaczamy moduł w naszym, w naszym drzewie w hierarchii, w drzewie projektu. Prawy klawisz myszy New Source i wykonujemy Verilog test dla, dla tego kodu. Ja również mam przygotowany ten test. Wezmę sobie nazwę, żeby to już było spójne z moją dokumentacją, ale ten test, konwencja, którą często używam, to jest po prostu nazwa modułu, podkreślnik T B, test bench. Z uwagi na to, że pierwotnie korzystałem z V H D L-a, gdzie jak widzicie tutaj test bench jest czymś takim naturalnym. Ten test T B zostaje dla mnie zrozumiały, że to jest test, a nie opis logiki. Możecie zrobić jak chcecie, to nie ma znaczenia, to jest wasza decyzja, bylebyście nie dawali tutaj znaków specjalnych, polskich liter, spacji i tak dalej. Ma być to dla was zrozumiałe. Myślę, że konwencja main do opisu logiki plus jakaś informacja oraz test main jest czymś takim jasnym. Robimy next. No i pytanie, zwróćcie uwagę, że w projekcie mamy trzy moduły Verilogu, które chcemy testować. Musimy zaznaczyć odpowiednio, tu się nie możecie pomylić. Zaznaczam oczywiście main mul dwa bity gate, tak, to mamy. Przechodzimy dalej, podsumowanie i chwilę czekamy na wytworzenie szablonu. Przy czym skorzystam z tego, co zostało wytworzone, z uwagi na to, że poprawnie została wykryty zarówno wejście A, B, jak i Y, a jedynie wkleję to, co jest wartością, zawartością testu. Po initial begin wklejamy pewną treść, którą, którą jest zwykła tabela prawdy. Zwróćcie uwagę, że w jednym z filmików wcześniejszych podawałem A i B jako zero, jeden, dwa lub trzy, czyli dziesiętna forma. A tutaj dla odmiany, zobaczcie, oczywiście bardziej chyba może naturalny jest w tym momencie, Opis binarny, gdzie mamy jasną informację, ile bitów, dwa bity, apostrof, binarnie będzie zapis, no i oczekujemy w tym momencie dwóch bitów, a więc z zakresu zero jeden, z wartości zero, zbioru zero jeden, odpowiedni zapis binarny liczby. Niczym to się nie różni w stosunku do liczby tej dziesiętnej, poza inną formą zapisu. Gdybyśmy chcieli zrobić heksadecymalnie, oczywiście, czy w jakimkolwiek innym formacie, który Verilog obsługuje, można to zrobić. Macie te dwa, myślę, że dziesiętny binarny w zupełności wystarczy. Jeżeli dodacie jeszcze do tego podczas samodzielnych prób heksadecymalny, też jak najbardziej będzie w porządku. Jeszcze dodam tutaj średniki, jakoś troszkę mi to drażni, ale myślę, że nie będzie tutaj problemów. Przechodzimy w takim razie, mamy zapisany save, przechodzimy do testu, zaznaczamy, jak pamiętacie, test wraz z modułem, czyli jakby taką parę, którą chcemy badać, i prawy klawisz myszy Rerun All utworzymy. Pojawił się już <clears throat> po krótkiej chwili okno symulatora i sim. Możemy powiększyć i jak widzimy, mamy na zieloną linię. To oznacza, że poprawnie jest to przygotowane, przesymulowane, ale nie widzimy naszych kodów z uwagi na to, że zakres naszej, naszej analizy jest jedna mikrosekunda, a więc skoro używaliśmy opóźnień na poziomie nanosekund, tak, bo tak wy-, wygląda, to jest hash dwadzieścia, to oznacza dwadzieścia razy tą wartość, jedna nanosekunda. No to domyślacie się, że to jest zaledwie początek zakresu mikrosekundowego, więc musimy zobaczyć, co, co jest na początku. W tym celu wybieramy zoom to full view. Jak widzicie, faktycznie to jest początek. Zaznaczam kursory, powiększam i zoom to cursor i widzicie, macie na całym ekranie wartości binarnie pokazane. No, jednostka mnożąca charakteryzuje się wartościami w których jeden jeden razy jeden jeden da wartość dziewięć, jeden zero zero jeden. Widać, że to działa. jeden jeden razy jeden zero, czyli dwa razy trzy to jest sześć, więc widać, że w tym miejscu jest sześć. Binarnie działa to oczywiście poprawnie. Gdybyśmy chcieli zamienić tą wartość na postać dziesiętną, wykorzystujemy unsigned decimal i podobnie dla wartości A i B możemy wprowadzić inny sposób reprezentacji liczby. No i widzicie, że my już teraz tak zupełnie naturalne jest to, widzimy poszczególne etapy mnożeń, wszystko się zgadza. I jak poprzednio moglibyśmy również rozwinąć sobie te wartości i prześledzić poszczególne bity, ale no prowadzi to do tej samej analizy, tego samego wniosku, że wszystko działa poprawnie. Przypominam, że jest możliwość kolorowania tych przebiegów. Warto to zrobić. Pod to jest wyjście, możemy sobie pokolorować. Możemy również do wejść podać rozróżnienie kolorów, chociaż w przypadku, w przypadku wejść ja najczęściej zostawiam zielone, natomiast wyjście koloruję. Również każdy bit możecie zrobić inny kolor, to nie ma znaczenia. To ma być tylko pomoc do tego, żeby właściwie ocenić, czy wasz, wasz projekt został poprawnie zrealizowany. Więc mamy w ten sposób zrobiony multiplex, przepraszam, jednostkę mnożącą dwubitową z wykorzystaniem wyrażeń.